Witam w kolejnym odcinku z Kangurka. I jak teraz mi się nie... O Boże, to ja już wszystko muszę od nowa zrobić. Jak teraz mi się nie uda, to się zdenerwuję. Dasz mi spokój? Dobra, wystarczy stać tutaj. Nie, nie wystarczy stać tutaj. Tutaj on nie ma zasięgu. Coś tam zahacza. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz. Teraz mi się uda, teraz musi mi się udać. Niemożliwe, żebym był aż taki słaby. Dobra, uda mi się, uda mi się. Musi mi się udać. Okej. Okej. Dolecę, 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 dolecę. Jestem. Jestem. Ludzie. Wołajcie doktora, bo zawału dostanę. Oj. Wiem, dlaczego to się nazywa wyzwanie wiatru. Bo się tu niedługo, kurde, zesram. Boże, chmurki. Jest was tak wiele, tak dużo, tak fajnie. Którą wybrać? Najpierw się zajmę zbieraniem. O, i zapisaniem. To się na pewno przyda. Zapis jest ważniejszy. Dobra. To co, bierzemy tą? <coughs> Nic nie było. Jeszcze raz.
Dobra. Ja już widzę dobry tor lotu. Nie! Już było tak dobrze. KAO! Ja cię zabiję. Ja cię zabiję po prostu. Żartowałem. Czemu oni tutaj tak zrobili tak toporne sterowanie? No po prostu nie da się... Mogę tą spację jakoś, nie wiem, udusić, przekręcić, zakręcić. Zobaczcie na to, ja wam pokażę prosty przykład. Patrzcie. Skok. Patrzcie, skok i skok, nie? Robi. Skok i skok robi. Jak wezmę skok, no i to też zrobi. Ale jak już robi się w powietrzu, to już tego nie zrobi. Muszę poczekać na dobrą okazję. Tak! Jesteś mój! 449. Super. I co to już? Czy coś jeszcze mam zrobić? Nie, już po prostu mam wrócić, tak? Na dół. No dobra. To elo. Więcej tu nie przyjdę. Dobra, otwarły się wrota piekieł. Już drugi artefakt mamy. O Boże, jeszcze ty. Nie na tego, na tego! Okej. Artefakt wiatru, 255 kasy. 259. Zapisik. No, jeszcze trzeba przelecieć, nie? Trzeba zakończyć to. O, to będzie trudniutkie teraz pewnie. A co ja mówiłem? Jak ja mam to wyczuć?
No Jezus Maria! Pomocy! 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 Bo się zżygam w nocy. No i znowu ta spacja! Jak nie to, to spacja. No po prostu masakracja. Nie czuję, kiedy rymuję. Widzicie to? I znowu nacisnąłem dwa razy. Nie zrobił tego. Dlaczego? Nie wiem. Nie oglądajcie tej serii, nie polecam. Jestem najgorszy w granie w takie gierki. Nie polecam. No. Masz szczęście, bo bym ci skopa w dupę dał, nie? Na takie zachowanie. No. Masz szczęście. Ale ten kangur... Nie, dobra. Nie chcę tego, nie chcę. Po prostu nie chcę. No co jest? Do góry. Jak ja mam teraz tam dolecieć? Uff. Jak one mnie teraz strącą, to się... <laughs> Nie. Nie. Kao. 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 A mogę sobie od razu tu przelecieć? Mogę. Nie! O co ja zahaczyłem? O co ja zahaczyłem, ja się pytam.
Nawet ja nie jestem w stanie sam powiedzieć, o co ja zahaczyłem. Nie da się ich jakoś ominąć. Czekaj, przecież się da, Boże, jak jestem tępy. Mogę polecieć tą stroną. Do przodu. Dobra. Uff. Dobra, co tu się dzieje teraz? Walcie się, walcie się, walcie się, walcie się. Gdzie teraz? No ej, bo ja chcę zobaczyć, co jest tam. Sterowanie. Kamera w dół, w górę. Room 8. Co? Czyli da się obracać kamerą. Jezus Maria. Ja chcę na strzałki, mam to gdzieś. Nie wiem, czym ja będę atakował drugim. Pod Q sobie wezmę. Może mi będzie lepiej szło. Czemu ty mi teraz chodzisz? Pierdziele, pomocy, pomocy, pomocy. Nie może tak być, bo on mi chodzi. Dlaczego to jest tak zrypane? Nie rozumiem. Gdzie ja muszę dolecieć? Dobra, mogę sobie chociaż obracać.
Powoli. <laughs> Nie dotykaj mnie. Szybko, szybko, kamień. Kamień, szybko. Tak! Tak. Dziękuję, Jezus Maria. Dziękuję, Boże, dziękuję za wszystko. Jak se teraz mogę kamerkę obracać, to jest lepiej. O Boże, co znowu ty? Najpierw muszę zabić tego. Teraz się tobą zajmę. Oła. Na razie mi się mylą guziki. Pozmieniałem sobie. Otwieraj te głupie oko kakaowe. Co ty robisz? Dobra. Tam jest kolejny. Żul nieśmiertelny. Dobra. 20 powinno starczyć. Uuu, jedno życie. Teraz nie zgin, proszę cię.
Proszę cię, nie zgiń. Jeszcze raz. Uff, dobra. Są dwa życia. Jezu, to jest serio trudniejsze od tamtej części poprzedniej, nie? To jest masakra. Ja już się czuję wyczerpany, nie? A to dopiero który? Trzeci odcinek. A ja już czuję wyczerpanie. To jest najśmieszniejsze, nie? Co my tu mamy? Taka strasznie dziwna lokacja. Jakby niedorobiona. O Boże, co to? O Jezus, myślałem, że... O! To nara! Losers. Wypadam stąd i nigdy tu nie wracam. Oczywiście, że tak. Uff. Mamy drugi artefakt, jeszcze dwa. No to mówię, będzie tak z 8 odcinków. Albo 200, kurde, tysięcy, bo nie umiem w to grać. Druga opcja jest bardziej prawdopodobna. Ale zobaczymy, zobaczymy. Oby tak nie było. Kangurka KAO przeszedłem w 8 odcinków. Więc...
Dobrze, masz już artefakt wiatru? Masz już wszystko, co jest potrzebne, żeby umieścić artefakt w bramie. Uwaga! Teraz trochę magii.
Jakieś czary mary. I znowu mu się udało. A punktujesz u mnie.
Jesteś niemiły. Ja naprawdę się staram.
Dobrze, co teraz, panie pelikanie?
Następny przystanek to wyspa wodospadów. Jak ty się tam dostaniesz? No nie wiem. Co o tym myślisz? Zresztą już wiem. Motorówka. Poszukaj motorówki.
Ja nic nie mówię. Dzisiaj mam urlop.
Motorówka. Czy ktoś tu ma motorówkę? No pan Gadżet ma motorówkę, nie? A nie, przepraszam, tutaj jest motorówka. To co innego.
Musisz przejść przez sternika. O Boże.
Znamy się już na tyle długo, że przyznam ci się do czegoś. Tak, to ja jestem tym sławnym instruktorem sportów motorowych. Teraz jest dobry moment, żeby się nauczyć czegoś nowego.
Proszę nie. Test sternika. Proszę, nie by to nie było coś trudnego.
Przepłyń przez specjalnie wytyczoną trasę. Pierwszy etap jest prosty. Dla przypomnienia zbieraj śruby. Dzięki nim, gdy wciśniesz przycisk akcji, twoja motorówka będzie mogła poruszać się przez chwilę nieco szybciej.
Mhm.
Na radarze zaznaczony jest kolejny cel.
Dobrze. Okej, tu się spoko steruje. To nie będzie tak słabo. Nie będzie tak źle, jak myślałem, nie? Co to jest? Okej. Pamiętać o zbieraniu śrubek. Mam jedną już. Chyba dobrze, nie?
Dotarłeś do drugiego etapu.
Okej.
Nieźle. Teraz będzie nieco trudniej.
Nie, proszę. Tylko nie to. To nie jest trudniej. Dobra, ja jeszcze nic nie mówię, nie? Ja nic nie mówię, nie? Spokojnie. Dawaj, dawaj, przeskakuj. Proszę, proszę, to już ostatni? Nie.
To już praktycznie koniec.
O!
Jednak tym razem jest naprawdę bardzo trudno.
Co? Jeszcze?
Zbieraj i wykorzystuj wszystkie śruby.
Ja nie wiem, o co chodzi z tymi śrubami. Jak ja mam je wykorzystywać?
Ktoś mi powie, o co chodzi z tymi śrubami? No! O to chodzi ze śrubami! A. Dobra, Jezus. No to wszystko wyjaśnia. Teraz mi wszystko to wyjaśnia, dlaczego jestem taki szybko zajebisty. Nie, nie w tą stronę. Pomyliły mi się strony! Aj, Jezu, jeszcze raz. Dobra, ale już wiem, o co chodzi. Wal się. O Jezus. Nie, no kuś! Jezu, jakie to jest trudne. Myślałem jakieś zawody. Nie, nie uda się. Nie uda się. Nie wierzę, że mi się udaje. Nie! Ty głupku! Oh! Dobra, ale już ogarniam. No i nie zebrałem. Za siusiak.
Spokojnie. Spokojnie. Jak tego nie zebrałem? Jestem downem, downem. Jestem downem, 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 downem. Downem, downem. Downem, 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 downem. Nie! Boże! Czemu mnie tak pokarało? Dobra, teraz mam bardzo dużo czasu. Więc nie ma szans, żeby to zepsuć, nie? Jest niemożliwością, żeby teraz to zepsuć. Ja musiałem wyrównać, bo... Dawaj!
Gratuluję, udowodniłeś swe umiejętności na wodzie.
Oh!
No, może to nie pływanie na okręcie żaglowym, ale nieźle.
No dzięki. O Jezus Maria, jakie to było trudne. Dobra, to jeszcze popłyniemy tą łódeczką, nie? Na tą kolejną wyspę. O! Co my tam będziemy mieli? Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!